Witam, witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, z takim rozwojowym czytaniem. Zobaczymy, jakie mamy ukryte talenty i ukryty potencjał. Ja jestem 100% pewna, że wszyscy coś takiego posiadamy. I wierzę w to, że dużo przenosimy takiego potencjału z poprzednich wcieleń, ponieważ na pewno były wcielenia, gdzie robiliśmy coś bardzo dobrze. Warto to otwierać w sobie, wykorzystywać. Niekoniecznie rozwijać się tylko w tej dziedzinie, ale to może być naszym takim dodatkowym atutem. Zobaczymy, co w nas ukryto, czego nie wykorzystujemy. Zrobimy na trzy opcje. Numer 1, 2 i 3. Tak zrobimy. Wybieracie. I zaczynamy od jedyneczki. Jaki ukryty potencjał? Tutaj u Was może być bardzo silna więź z naturą, ze zwierzętami, z lasem. Tutaj taka energia takiej czarownicy mi tutaj idzie. Wiadomo, mężczyźni też mogą oglądać. To może być też praca z naturą, ze zwierzętami. Też tutaj mogło być tak, że u Was były wcielenia, gdzie byliście na przykład szamanem albo szamanką. Taki szamanizm mi tutaj się pokazuje. Tutaj siły natury i siły duchy zwierząt mogą Wam pomagać. Zwierzęta mogą Was bardzo lubić. Możecie pracować z nimi. <clears throat> Co jeszcze dla jedyneczki? Jakie ukryte talenty macie? Jak ciekawie.
Tutaj mi idzie, że jest coś, co powiązane z przestrzenią serca. Być może macie otwartą już przestrzeń serca. Karta pokazuje, że wasze serce może wam dużo podpowiadać, że dużo w miłości was, albo może ktoś się zablokował poprzez jakieś swoje przeżycie, tak? To serce się troszeczkę zamknęło, ale generalnie karty pokazują, że widzicie tutaj na poziomie czakry serca, jakby jest takie otwarcie, że wy możecie obdarzać swoją miłością, dawać dużo miłości dla innych ludzi, dla siebie. Być może ktoś się zablokował, siebie nie kocha. To warto byłoby to jakby odblokować i nad tym pracować. No ale wiadomo, to co mówię, to nie dla wszystkich. Też tutaj karty pokazują, że wasze serce może wam podpowiadać najlepiej. Bardzo dobra intuicja tutaj, mianowicie serce może was prowadzić, tak? Nie tyle logika, ile serce. Też ta karta mi mówi, że możecie tworzyć coś pięknego. To może być praca jakaś ręczna, ręcznie możecie coś robić. I to może, tak, to może być tak dla innych ludzi, tak? Albo jakieś przedmioty. No dla niektórych może karty czasem mówią bardzo wprost. Możecie świetnie szyć albo tworzyć coś za pomocą nici, tak? Gdzie jest taki proces szycia, albo konstruować na przykład ubrania. Możecie tworzyć, robić ten świat piękniejszy. Tak. Co jeszcze w was ukryte? Wy możecie tutaj mieć taką bardzo dobrą, tylko nie sprawdzę, czy to widać, <clears throat> bardzo dobrą strategię. Tak, widzicie, jak tutaj idzie gra. Bardzo dobrą strategię, bardzo dobrą logikę. Mimo tego, że możecie kierować się sercem i możecie obdarzyć też, możecie mieć bardzo dużo miłości w sobie, to tutaj też logika, taka strategia myślenia strategiczne możecie też mieć. Możecie być niezłym przywódcą też przy tej karcie. No i też znowu mi karty pokazują, że tutaj ze zwierzętami coś. Możecie czuć zwierzęcia, możecie rozumieć nawet język, jeśli tak <laughs> można powiedzieć, zwierząt, bo tam wiadomo, że są takie techniki, gdzie możemy rozmawiać ze zwierzętami. No zobaczymy, co nam pokażą karty bogiń.
U Was mogą być zdolności do uzdrawiania, tak? Bo tutaj oczyszczenie. Możecie czyścić przestrzeń, możecie zajmować się praktykami na oczyszczenie, które skierowane. To może być i ciało, i dusza, energia. No tutaj znowu ta karta mi odwołuje do serca. Tutaj przestrzeń serca. Możecie być bardzo asertywni. Być może tak jest już, tak. No serce to w ogóle jakby nasza siedziba naszej duszy. Możecie mieć bardzo dobrą taką intuicję, tak bym powiedziała. <clears throat> Wrażliwość. Tutaj idzie tak, że albo już to umiecie, albo jeszcze teraz was to się otwiera. Unikanie toksycznych związków, toksycznych ludzi, szkodliwego otoczenia i jakichś przykrych sytuacji. I tutaj was to jest, u was jest jakaś strategia. Jeżeli ktoś na przykład was wykorzystywał, po prostu was to nie było otwarte. Jest u was taki talent, kiedy wy możecie widzieć, spotykam takiego człowieka, co mnie na przykład z nim albo z nią czeka. To może być w sprawach miłosnych, tak i w zawodowych. Możecie wiedzieć naprzód, tak? Jeżeli tak jeszcze nie macie, to tak jak mówię, to jest ukryte. Czas to odblokować. Taki przekaz dla jedyneczki. Bardzo Wam dziękuję. Z Wami się żegnam i przechodzę do drugiej części. Witajcie dwójeczki. Jaki ukryty w Was potencjał? Zobaczymy. No tutaj, kochani, ja od razu widzę, że to są karty, to różnego rodzaju wyroczni, przepowiedni. A możecie mieć zdolności jasnowidzenia, zdolności do wróżenia. Mogliście być wiedźmą, wróżbitą, albo jesteście. Możecie tutaj przepowiadać przyszłość, tak, coś, co powiązane z losem, tak, widzieć to naprzód. No i tutaj być może komuś, generalnie karty, ale być może komuś trzeba szczególną uwagę zwrócić na karty klasyczne, bo tutaj pokazane klasyczne, ale wiadomo, to jest nie dla wszystkich. Być może Wam się wydawało, że Wy nie możecie pracować z kartami klasycznymi, a tutaj się okazuje, że jednak te karty mogą Was bardzo polubić. Bo szczerze mówiąc, klasyczne karty nie wszystkich lubią, nie ze wszystkimi chcą współpracować. Zobaczymy jeszcze, jakie u Was ukryte talenty dla dwójeczki. No magia idzie, słuchajcie. Jest jakaś magia. Tutaj też być może praca z innymi bytami. Widzicie, też u Was mogły być wcielenia, gdzie byliście, no nie wiem, z królewskiego rodu na przykład, albo nawet królową, gdzie byliście na, jakby to powiedzieć, gdzie mieliście duże osiągnięcie, o tak, czyli możecie dużo osiągnąć. Możecie dużo osiągnąć w tym życiu. No ta karta mówi, że być może ktoś z Was jest jeszcze zablokowany na to. Widzicie, taka zablokowana pozycja. Człowiek jakby no, jeszcze nie widzi, nie rozumie siebie do końca. Dla niektórych z Was. Też ta karta mówi, że tutaj być może komuś trzeba zwrócić też szczególną uwagę, jeżeli widzicie, że u Was na przykład są zdolności, tak, ale nie układa się na przykład prywatne życie, gdzieś zdrowotne problemy albo finansowo, to też zwrócić uwagę na te trzy dolne czakry, bo tutaj widzicie, jakby ona się trzyma za nie, czyli korzena, sakralna i splotu słonecznego, bo to trzy czakry odpowiadają za naszą jakby realizację, za nasze podstawy, za finanse, szczęście w związku, za naszą charizmę, jak pokazujemy siebie temu światu. Być może komuś po prostu, jeżeli u Was na przykład nie czujecie tego potencjału w sobie, to na te czakry zwrócić uwagę, popracować z nimi, zdjąć blokady, napełnić energią, być może poczyścić, no i tak, i tak dalej. Co jeszcze mi ta karta mówi? No też u Was może być jakaś astrologia. Możecie się zajmować albo interesować się astrologią. Tutaj też karty pokazują, że możecie nieźle się sprawdzać w jakiejś pracy mechanicznej, tak? Na przykład Wam ktoś mówił, że macie dwie lewe ręce, Wam tam nie wychodzi coś. Coś, co można rękami robić. Możecie coś składać. Też ta karta Mi mówi o też jakby praca z duszą. Tutaj dużo takiej ezoteryki i magii dla dwójeczki ja widzę. Bo generalnie nasza dusza, ona wygląda jakby takie, jakby z puzzlów się, puzzle się zbierały, tak? Często mówią, że jakby część swojej duszy człowiek gdzieś zostawia. Takie tutaj wy możecie jakby napełniać, zbierać. Tutaj jakby energetyczne praktyki, jakieś duchowe praktyki, albo też tak jak mówię, jakieś, wy możecie coś robić rękami, coś pięknego tworzyć rękami. Też być może ktoś może tutaj robić, kochani, wiecie, obróbki różnego rodzaju, coś powiązane z internetem, na przykład obróbki, coś jakby jest coś rozrzucane, zbierać jedno, tak, tworzyć na przykład, nie wiem, piękny film stworzyć, piękne zdjęcia, o tak. Tak mi tutaj się pokazuje. No i zobaczymy, co nam powiedzą bogini. Co warto w sobie otwierać, rozwijać. Tutaj żywioł wody. Spędzaj czas w pobliżu wody, na przykład nad jeziorem, rzeką, oceanem, aby nabrać sił. Wam może dużo dać inspiracji, dużo energii żywioł wody. Być może u Was były na przykład też takie wcielenia, gdzie mieszkaliście blisko wody, albo teraz nawet mieszkacie. Co jeszcze warto odblokować? Prawdziwą miłość, romantyczne uniesienie Twojego serca sprawiają, że cały wszechświat będzie Ci sprzyjał w zdobyciu wielkiej miłości. No tutaj, tak jak mówię, tak jak mówi ta karta, miłość, prawdziwa miłość, ale prawdziwa miłość zawsze się zaczyna od miłości ogromnej do siebie. Miłosierdzie. Przestań oceniać siebie i innych. Otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. No taki przekaz. Miłosierdzie. Nie oceniać siebie i innych. Taki. No to jest taki jeden z najważniejszych duchowych zakonów, praw z tym ocenianiem, bo my bardzo często tutaj krytykujemy siebie, tak? Kiedy krytykujemy siebie, niezadowoleni z siebie, no to trudno wtedy otworzyć się na tą większą obfitość, na jakieś takie fajne rzeczy w naszym życiu. Więc tutaj komuś to trzeba było usłyszeć, żeby nie oceniać siebie i innych. Wszystko ma prawo być. O tak.
To był przekaz dla dwójeczki. Bardzo Wam dziękuję. Z Wami się żegnam i przechodzę do trzeciej części. Trójeczki. Zobaczymy, jakie Wy macie ukryte talenty. Ta pierwsza karta pokazuje mi, że tutaj mogą być ukryte talenty literackie. Możecie nieźle pracować z tekstem, pisać jakieś fajne teksty. Też to mogą być zdolności do szybkiej nauki. Wy możecie bardzo szybko się uczyć. Też ta karta pokazuje, że możecie bardzo szybko czytać i pamiętać tak pewne informacje. Co jeszcze? Mogą być zdolności matematyczne, fizyczne, do fizyki na przykład, albo do biologii, anatomii. O, jaka piękna karta zdolności. Tutaj u Was mogły być wcielenia, gdzie mogliście się zajmować jakąś sztuką. Tutaj praktycznie ja widzę, że wszystkie talenty artystyczne, to co się wiąże ze sztuką. U Was mogły być wcielenia, gdzie po prostu graliście na muzycznych instrumentach, gdzie byliście malarzem na przykład. Też znowu tutaj widzicie talenty jakieś literackie, do pisania czegoś. Możecie pięknie wyrażać swoje myśli, pięknie mówić, taka elokwentność. No i rysować też. Tworzyć muzykę albo umieć ją słuchać, bo to też nie każdy potrafi. Co jeszcze u Was? Wy możecie być przywódcą. Też ta karta mi mówi, że możecie w pewnej chwili, kiedy jest potrzeba, możecie dostosować się do każdej sytuacji, ale też możecie być przywódcą, możecie jakby prowadzić za sobą ludzi. Jaki jeszcze u Was wasz ukryty potencjał? Możecie tworzyć coś nowego. Dziecko to jakby nasze nowe projekty. Możecie stworzyć po prostu coś takiego, co nie było jeszcze stworzone. To może być w każdej dziedzinie. Możecie być jakimś naukowcem albo no wiecie, osoby, które tworzą nowe rzeczy, których na przykład wcześniej nie było. Jak ktoś tam stworzył, nie wiem, na przykład żelazko, albo ktoś stworzył pierwszą lodówkę, tak? Możecie stworzyć to, czego nie było. Jakieś totalnie nowe projekty, totalnie nowe rzeczy wdrążyć w życie. To może być w każdej dziedzinie. Gdzie by nie pracowaliście, możecie stworzyć co innego, co później inne sobie wezmą i też będą tak robić. I tak to wygląda.
No i zobaczymy, co nam powiedzą tutaj bogini. Żeby nam się zmieściło. Bogini. Tutaj też są zdolności do jakiejś ezoteryki, być może do medytacji. Stwórz własne sanktuarium modlitwy lub odwiedź inne święte miejsce, by nawiązać kontakt z Bogiem. U Was kontakt z wszechświatem, z górą może być bardzo dobry. Matka Maria, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Tutaj jakby karty pokazują, że góra, wszechświat chce Wam pomagać. Jeżeli Wy tego nie czujecie, być może gdzieś ta więź została stracona i warto zwrócić się do medytacji na przykład, do różnego rodzaju praktyk. Granice. Szanuj siebie na tyle, by odpowiadać negatywnie na próby dysponowania przez innych Twym czasem i energią. Jeżeli jeszcze nie nauczyliście się te granice wystawiać, to Wy je umieliście robić. To w Was jest. Na pewno możecie być tutaj taką osobą, albo jesteście już taką osobą twardą, która umie wystawiać odpowiednie granice, nie pozwalać wykorzystywać siebie i swoją energię przez innych. Taki przekaz dla trójeczki. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Piszcie, co u Was i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.